Oj, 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 jo, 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 jo.
Nioh! No dobra, dzień dobry. Zadanie główne. Idziemy to robić, kochani. Idziemy robić zadanie główne. Ja wiem. Wiem, że mnie nie było dawno tutaj. I czy to jest wielki powrót? Nie wiem tego jeszcze. Nie wiem, co się dzieje. Mapy jakieś. Nigdy nie lubiłem tych taktycznych map z tymi Tetrisami. No to moje ziomki. Tu też moje ziomki. I tu moje ziomki. I naprzeciwko komu stajemy? Nie moim ziomkom. Czyli takim gnojkom i takim gnojkom. Co oni mają za te potwory? Okej. A może to jednak są moje ziomki? Nie, chyba nie. Ja już nie wiem, którzy są moi. Szczerze mówiąc, mnie to gówno obchodzi. Ten sobie dyryguje z karocy. Już dawno w to nie grałem, nie wiem, jak się zachowam po powrocie. Nie wiem, czy mi się chce. <laughs> Szczerze mówiąc, wiecie jak jest.
早川まだ動かんのか。
Kobayakawa. Do kogo wy strzelacie, typy? A, żeby go poinformować. Czy on się boi?
いつ動くとまでは家康と訳しておらんのでの。
Jaki gnojek!
趨勢が決まるまで高みの。
No to zaraz zdobędziesz ty kulę w łeb.
あの大筒はリーフデ号から。リーフデ号。
Anjin.
安心か。
Ondzik. To ja!
向かうは西軍。大谷の首を取れ。
Powiem wam tak. Jak tak sobie myślę o tej historii, która tutaj jest,
小早川勢がこちらに向かっております。
to mnie ona kurwa kompletnie nie interesuje.
重臣なり。
Ale tak naprawdę.
我も人とし て 戦う素 振りはあるまい。
Nie, co wam mam powiedzieć, no? Momentami grało się fajnie, momentami mniej.
見事な
No chciałbym to skończyć, nie?
小早川も目 が覚めたであろう。
Dlatego to dalej, że tak powiem, <laughs> kolokwialnie ciągnę, ciągnę.
鬼が現れ、小早川勢が突破できません。何？
No tylko tak, teraz za chwilę na horyzoncie pojawi się Horizon. Co ja gadam Horizon, kurwa, bo przez ten horyzont. Na horyzoncie pojawi się Hellblade, Senua, no właśnie nie Sacrifice, tylko coś tam dalej, nie pamiętam. <laughs> Ja może nie pamiętać. Mogę. Aha, ten nie przyjdzie.
の背に刃を向けるとは。
E, pierdolę to. No jak tam dotrzeć? No nie tędy, jest tu pole bitwy. No i mam zająć się takimi tymi, przecież ja ich... Widzieliście, ile ja kurwa zabrałem energii mu, ile potrzebowałem ciosów, żeby do czegoś doszło? Pojebane, co? Ale mój poziom reputacji wzrósł. No dobra. Powodzenia z taką zasadzką. Czy mogę jakieś te odblokuj umiejętności zrobić? Mogę mieć. Nie wiem, co robię. Wszystko kurwa naciskam. Wszystko wziąłem. No na spokojnie. No tak to robimy, nie? A czy jest jakiś lepszy miecz, który mam? Wyposażenie? Kobizen Tomo... Tomonari. O, widzę, że jest. Dobra. Topór nie. Drewniany miecz też nie bardzo. Dobra, to jest sto dziewięć. sto dwadzieścia dziewięć. No ale przekroczę ten. A sto dwadzieścia pięć też przekroczę. sto dziewiętnaście. Kurwa, wszystko przekroczę. sto dziewięć, sto trzynaście. To nie przekroczę. sto osiemdziesiąt trzy. sto sześćdziesiąt trzy. sto dziewiętnaście. A tutaj nie mam lepiej. Dobra. No dobra, słuchajcie. Lećmy dalej. Czy człowiek warga będzie dzisiaj człowiekiem w kurwę? To pytanie zadają sobie wszyscy w tym kraju.
No, lepiej robi niż tamten, zdecydowanie. Ale to dalej nie jest nic jakiegoś kurwa nadzwyczajnego, prawda? No dobra, chyba tutaj poszedłem jeszcze raz w tę stronę, gdzie już byłem, prawda? Dobrze, zatem... Tu? No nie, tu też byliśmy. Tu muszę pójść. Nie no, kurwa, nie tu właśnie. Muszę pójść tym mostem, którym nie poszedłem w końcu. Tak jest.
小わっぱにしては肝の据わった差配ではない。
No rozpierdalam ich, ale nie jest to żadne satysfakcjonujące rozpierdolenie.
はよいかんか、大将首じゃぞ。嫌じゃ、まだ死にとうないわ。
To moi?
お主がいかんか。赤皿まで一斉に寝返るとは、もしやタヌキめの。
Gdzie tym się dostanę? Tym się dostałem... Aha. To taki skrót. No nie jest to najlepszy skrót na świecie, ale może się przyda, jak sami dobrze wiecie. To jest pojebane, że nie mogę... Zobaczcie, nie mogę, kurwa, przeskoczyć tutaj, żeby sobie przejść i otworzyć tamtą drabinkę, która de facto jest skrótem. No ten skrót to raczej jest fiut, no.
どうなっとるんだ。ありゃ、ありゃまるで。
Ale co jest niemożliwe? Czy ja mam tam wejść? Aha. No dobra. O kurwa, jakiś duszek. Ćma jakaś. Napierdolimy jej chyba, co? Tylko nie wiem, czy za pierwszym razem.
This must be Kelly's work. Tell me where he is.
Tell me where he is.
ケリー殿、これは自らの意志でやったこと。この大谷兵三成殿のため、義のために、残された命、使う覚悟よ。
Niedobrze. <laughs> Brawo Maciek, kurwa, dwa ciosy i koniec, nie? Ja pierdolę. Da się to gówno jakoś okrążyć? Co tam dalej jest?
Wygląda na to, że pusta przez... Znaczy, że pustka, no w sensie, że... No tutaj jest kurwa nawet kamień, przez który nie przejdę. Czyli muszę go zajebać. Nie ma innej drogi. I wtedy dopiero otworzą się te drzwi, tak? No pewnie, że tak, nie? A teraz to chuj. Chuj mi w dziąsło i w pięty dla zachęty. Dobra, gdzie jest mój ten? O nie! O kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa. O kurwa, jebaniutki. Aaaa, ja pierdolę i będę z nim cały odcinek, bo go nie pokonam najprawdopodobniej, nie? Bo w tej chwili jestem taki letni, no jakby to nazwać. Po prostu za mało mam wczute w tę grę. Plus zostały mi cztery T do podreperowania statusu. Kurwa! Ja pierdolę, zapomniałem, jak się używa tych psów jebanych! A teraz chciałem na nim użyć tych psów, no bez sensu, bez sensu! Aha, dobra, już wiem, to był kwadrat i X chyba naraz, nie? Czy kółko i X? Ale zjebałem, no dobra.
Ale zjebałeś to, Maciek. Kurwa mać. Będę się wkurwił, jak widać. Nie wiem, czy go lepiej blokować, czy nie, nie mam pojęcia. Ej, kurwa. Jak wrócić do tego? Kurwa, nie wiem, jak wrócić do tego, żebym miał e, przedmioty. Co się stało, kurwa? Przeskoczył mi ten. Dobra, kurwa, na R dwa. Widzicie? Bo mnie to rozproszyło. Tak bym wygrał. Teraz tę walkę na stówę, nie? O, teraz muszę biec, kurwa, po te popsy. O kurwa. Ćma jebana. Kurwa. Kurwa! Kurwa! Co za gówno obrzygane spermą wieloryba. To jest totalnie do zrobienia ten pacan jebany. A ja chyba bardziej dupy dać nie mogłem, nie?
No i gówno z cipulindy. Problem jest taki, że on jest słaby, nie? Znaczy nie jest jakiś najmocniejszy. Ma dobry ten cios, ten ciach-ciach, bo jak on mnie wtedy na dwa razy jebnie, to koniec. Jak mu zbić tę kurwa postawę? Jak on wrzuca ten, ten swój atak. Ła! Kurwa! Cieciu jebany! A ja pierdolę! Kurwa, no! Nie wierzę, latająca paruwa jebana. Zjebałem to, ale wiedziałem, że to zjebie. Ja jebie, ty chuju na ropiendos! Ropiendos, kurwindos! To są takie kolumbijskie przysmaczki. Nie są. Gówno jest przysmakiem kolumbijskiego człowieka pszczoły. No to nie jest pszczoła, tylko ćma oczywiście. A mnie wkurwił po prostu. Więc mówię o nim, jak mi się żywnie podoba. A ty ciulu! A kurwa! Muszę być za... Nie no kurwa, kolejnego sobie pada nie rozpierdolę, no już bez przesady. Kurwa, mam wrażenie, że na samym początku szło mi sto razy lepiej, nie?
Żygam na ciebie kałem czyimś!
Brother, uh.
Czy to oznacza, że sam musiałem to gówno zjeść? Swoje własne! Masakra, masakra to jest. Kiedy on wchodzi w tę fazę, to nie wiem, no to trzeba się go chyba kurwa trzymać jak najbliżej. Może blokować trzeba bardziej, nie, nie, nie wiem, no ja nie blokuję tutaj. W przypadku tego skurwysyna nie blokowałem, a może trzeba rzeczywiście. Mhm, nie, blokowanie to nie jest droga. Mhm. Kurwa. O, teraz mi się dobrze udało zablokować. Dziwka! Masakra, widzieliście już, do czego doszło? Doszło już do tego, że, że już się witałem z gąską. Już byłem w szoku, zaskoczony, ile ja mu tej energii ściągnąłem. Jakim kurwa cudem. No i oczywiście wszystko się zesrało. O kurwa. Kurwa, nie zdążyłam! Uuu! Ja pierdolę, bo naciskam ten głupi przycisk R dwa. O, kurwa, jak debil, nie? Już szło w dobrą stronę, w dobrą stronę. Gdzie są te psy? Kurwa, na samym końcu! Kurwa! Zjebie. Ja pierdolę. Obrzygana, zmutowana istoto.
Nie, nie mogę, nie mogę z tym. Nie mogę z tą grą, naprawdę. To już jest... Mi ta gra nie sprawia żadnej przyjemności. I gram w nią tylko po to, żeby ją kurwa przejść. No skoro już jestem tutaj, to... To już dobrnijmy do końca. Nie, znaczy, kurwa, dobra. Kłamię z tym, że mi nie sprawia żadnej przyjemności. Gdyby mi nie sprawiała żadnej przyjemności, to bym, to bym w nią nie grał po prostu. Dobrze mi tak, chuj mi wdziąsło tego typa, kurwa, ćmowego. Masakra! Kurwa! Ja pierdolę, no nie wierzę w to, nie no! Władza to! Nie mogę, nie, nie mogę już z tym, nie mogę już z tym. Chciałbym pójść sobie, kurwa, się umyć, bo miałem taki plan, a nie napierdalać się z człowiekiem ćmą. Znacie ten żart? Kurwa, to jest dopiero żart! Czekajcie, zaraz wam powiem żart, jak tylko przestanie mnie on wkurwiać, nie? Kurwa, to się nigdy nie stanie! Kurwa, nie wiem już co rozjebać tu! Plugastwo pierdolone. Przychodzi Jasiu i mówi, tato, zabiłem dziesięć ćmów. Ciem. Kapciem. O i taki kurwa dowcip. Niesamowicie śmieszny, oryginalny i chuj w dupę ćmą. Ja pierdolę! Ja cię nie widziałem, ty chuju! Bo szukałem swoich piesków! Kurwa! No chodź. Ja pierdolę. Ja kurwie! Po prostu przed, przecież wystarczyło tyle i bym go kurwa...
Tak, kurwa, tak! Wypierdalaj, ćmo!
見事じゃ。
Żebym powiedział miodziu.
そなたに義はわかります。
弱き者と強き者が共に生きる世に義はなくてはならぬもの。弱き三成殿と共に強き者がはびこる世を終わらせたかった。私が散った後も義に生き、義に準じる者はまた現れましょうぞ。大谷吉継殿、討ち死にされました。戸田勝成殿、平塚為広殿も討ち死に。
三成殿、落ちられよ。
Lord Mitsunari się nie podda.
義は我らにあり。
Dokładnie.
こたびは負けじゃ。ひとたび敗れながらも将軍となった頼朝公の先例もある。ここは引け。
我が名は島左近清興。治部省に過ぎたると言われしこの左近が首。手柄としたき者は堂々かかってまいれ。
Pojebani ci Japończycy. Pancerz ministra sprawiedliwości. Ja myślałem, że wybuchnie.
我らの勝利じゃ。うわ
残るは三成の首だけじゃ。
Czy tu będę mógł... Lepki dzbanek. Brzmi super, co? Dobra, jebać. Kurwa, prawie zginąłem. To też mogło się tak skończyć, kurwa, słuchajcie. Ile potrzebna do, potrzeba do awansu? Mam dziewięćdziesiąt trzy, sto piętnaście. Dobra, to złóżmy ofiarę, kurwa. To, co mi tam zostało jeszcze. E, nie, no trochę tego jest. Kurwa, wiedziałem! Zawsze tak jest, nie? No dobra, tyle wystarczy. Dziękuję wam za dzisiaj. No wróciliśmy do serii. Zobaczymy, jak to będzie później. Trzymajcie się, papa.